Dzień dobry, witam serdecznie. Witam szczególnie osoby urodzone czternastego dnia miesiąca. Posiadają one również cechy osób urodzonych piątego dnia miesiąca, a dodatkowo wpływa na nie karmiczna czternastka i wibracje jedynki i czwórki. Ten komplet wibracji sprawia, że te osoby mają w sobie nieposkromioną energię, która wręcz bucha z nich, chcąc się przejawiać. To sprawia, iż są to osoby bardzo otwarte, komunikatywne, ekspresyjne i czasami nawet szalone. Jednak jedynka i czwórka sprawiają, że to tempo zostaje systematycznie przyhamowywane w postaci strat osób, uczuć i często nawet pozycji, aby nie zrobiły te osoby krzywdy ani sobie, ani innym. Należy wtedy pamiętać, że każde doświadczenie ma nam coś do przekazania, tak? I należy wyciągnąć z niego morał. Piątki z czternastego dnia urodzenia posiadają silną intuicję i bardzo twórczy umysł. Ponadto piątka zawsze była symbolem słów i wyrażeń, więc osoba nią obdarzona potrafi przekonać innych do swoich racji i potrafi świetnie komunikować się z innymi. Jest tutaj zatem niesamowity dar komunikacji, który wiąże się również z inną cechą, mianowicie umiejętnością w ogóle przekazywania energii, gdyż przecież słowa to również energia. Osoby urodzone tego dnia poprzez duży zasób energii i właśnie umiejętność szybkiego przekazywania energii świetnie nadają się do bioenergoterapii, do magii czy wszystkich tak naprawdę zawodów, gdzie jest przekaz energii. A to można znaleźć praktycznie w większości zawodów artystycznych, szczególnie dziedziny muzyki, literatury, wszelakich mediów, aktorstwo i wiele, wiele innych dziedzin. To są cechy, kochane czternastki, charakterystyczne dla Was. Zapraszam Was również i odsyłam do materiału dotyczącego osób urodzonych piątego dnia miesiąca. Będzie tutaj za chwilę ten filmik i przekierowanie do niego. Dziękuję, do zobaczenia.